Dzień dobry, witam serdecznie w mojej kuchni i zapraszam do wspólnego gotowania. Dzisiaj proponuję przygotowanie pysznej sałatki śledziowej z buraczkiem. Jest naprawdę bardzo smaczna, doskonale nadaje się na rodzinne imprezy, na spotkania towarzyskie, jak również na święta lub po prostu jako danie na kolację. Bardzo smaczna i szybka w przygotowaniu sałatka. Do przygotowania tej sałatki będę potrzebować 4 filety ze śledzia. Ja mam filety po wiejsku. 3 jajka ugotowane na twardo, pół puszki groszku zielonego, 2 średnie ogórki konserwowe, łyżka posiekanego koperku i łyżka natki pietruszki lub selera naciowego. Ja mam seler naciowy. 1 średni burak ugotowany i pokrojony w kosteczkę. Około 100 gramów pora. Bierzemy białą część pora, żeby pozbyć się ostrego smaku pora, zalewam por ciepłą wodą. Woda powinna być ciepła, ale nie może być gorąca. Nie chcemy pora sparzyć. Pora z wodą odstawiam na kilka minut. W tym czasie śledzie kroję na nieduże kawałki. Kilka pasków można zostawić do przybrania. Śledzie mam już pokrojone. I jeszcze zapomniałam, będzie mi potrzebny majonez 1 łyżka i śmietana 1 łyżka. Do przyprawienia sól i pieprz. Pokrojonego śledzia przekładam do miski i dodaję pozostałe składniki. Ogórek konserwowy, groszek zielony, natkę koperku i selera naciowego, pokrojony burak. Przyprawiam trochę pieprzem i solą, jednak ostatecznie będę jeszcze sprawdzać po wymieszaniu całej sałatki, czy jest dobrze doprawiona. Dodaję jajka pokrojone w kostkę Minęło kilka minut i teraz odcedzam pora. Dodaję do sałatki. Dodaję łyżkę majonezu, tak około 30-40 gramów i łyżkę śmietany, też około 30 gramów. Całość mieszam. I teraz jest właśnie moment, żeby spróbować, czy sałatka jest dobrze doprawiona. Moja sałatka jest trochę niesłona, przyprawiam solą, znów mieszam i teraz już sałatka gotowa do podania. Pyszna sałatka ze śledziem i czerwonym buraczkiem. Doskonała na rodzinne imprezy, na święta lub po prostu jako danie na kolację. Bardzo smaczna i szybka do przygotowania. Dziękuję za oglądanie mojego filmu. Zapraszam na następny. Do zobaczenia.